Dzień dobry, z tej strony Hubert Pisarek, to będzie piąty odcinek, jak zbudować coś z klocków. W tym odcinku pokażę, jak zbudować krewetkę. Kryształową krewetkę. A więc tak, to jest mój akurat pomysł, bo wymyśliłem go tak, kiedyś oglądałem bajkę z ciekawą rzeczą i wpadłem na pomysł, żeby zbudować coś w podobie. A więc tak, przejdźmy do budowy. Potrzebne elementy. Będzie tak, jeden z takimi trzema, czyli jeden na górze i po jednym po boku. Musi być akurat tak, nie jakieś cztery, bo inaczej nie będzie pasować. I tak. Jeden taki z ząbkiem z boku. Trzy takie. Jeden na dwa z takim do przyczepienia jakichś ząb, jakichś tych gryzaczków. Ja przynajmniej ja to tak nazywam. Dwa takie jakby to te gryzaczki, czy jakieś tam. I taka niska jedyneczka, taka najlepiej kryształkowa, bo to będzie nasz kryształ krewetki, dlatego jest kryształowa. A więc tak, jak to zbudować? Na początek bierzemy ten z trzema ząbkami. Bierzemy te trzy elementy i teraz tak. Jeden przyczepiamy na górze. Musi być tutaj bardziej do tego, do przyczepienia. O, tego elementu, żeby tam do przyczepiania. O. Już. O, dobra. I na razie to powinno wyglądać tak. Bierzemy teraz ten z dwoma ząbkami i go przyczepiamy tutaj od spodu. Go mocujemy. O! Właśnie tutaj z przodu w tą szparę. A pod ten górny. O, proszę. I teraz tak. Teraz bierzemy resztę elementów. I tak, do kryształku przyczepiamy jeden ten chwytak, czy tam jakiś, przynajmniej ja to tak nazywam. O, tak. I teraz przyczepimy to do naszej krewetki. Tutaj z tyłu, nie z boku, tylko akurat u góry. I jeszcze teraz te ząbki. O! I tak powinna wyglądać nasza krewetka. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, co mogę budować, co mogę pokazać w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.